Guten Tag. Ładny, nie?
G P B?
Tam drugi, zobacz z tyłu. Guten Tag. Alles gut?
Dia.
Danke schön auch, ja.
Sag, sag Gewichtig.
Tak.
Sag
Schöne, schöne Farbe.
Äh, sag, sag Gewichtig.
Tamten miał pakiet rzeczywiście M G, ten jakiś taki dziwny jest z przodu.
Nie wiem, taki kurwa słaby.
Taki chudy. Nie mów, że zerkasz na Passata na kołpakach.
A to nie, nie zauważyłem.
Nie zauważyłeś, rozumiem, ale moje bystre oko wszystko wypatrzy. Ty kup naprawdę ładne auto. Gdzie to? Gdzie ty jesteś? Zniknął.
Nie słyszę.
Ale zrobiła się pogoda w tym grudniu. Dupnie. Dupnie jest, proszę Państwa.
Na ten pierwszy plan.
Burn. Ile to w końcu powiedział? siedemnaście i pół?
Kiedy uchodził,
To to siedemnaście i pół, tak jak powiedział teraz.
on mówił szesnaście.
Jak ty uchodził, jest problem o tą rysę. Kurde, ale to jest rysa w dziwnym miejscu. Coś wkładali, może i się tak przerysowało. Ale poza tym dwudziesty pierwszy rok. Aż siądę, bo tu jeszcze nie się... Ja pierdzielę siedziałem. sto sześćdziesiąt siedem przebiegu, dwa litry diesel, sto dziewięćdziesiąt mocy. Całkiem jak G L B od małżonki mojej. Ident-, identycznie jak w G L B. Touchpadzik. Zauważcie, że nie ma chętnego, żeby auto odpalić. Kupujemy zimę. Ładne, ładne. Jaki kurwa gość. Ciekawy. Piękna rzecz, piękna. Co tam?
A nie, tak on nie dobra, dobra.
Zekcy? Zekcy.
Ja! Welche? Diese anmelden, anmelden. Ich weiß, ich weiß, mein Freund.
A, wniotka tam.
No, nie.
Das ist äh, zweihundert Euro hier Reparatur, aber ich will nicht äh, hin, da bringen.
Temu, temu takie tanie.
Ich weiß.
Chodź się.
Nikt nie widział, nie?
Nie widział, kiedy byli tu.
To lecimy dalej. Gdzie jest ten G L B?
Machen Tür zu.
Danke, bo chciał. Gdzie ten nasz człowiek poszedł bokiem? Ta, tra, ta, taj. O kurde. Fajny opis. Idę też idę skrótem, pierdzielę. Nie idę dookoła. Halo? Tu Telekomunikacja Polska S A. To inny?
siebzehn drei nehmen. Schau mal her.
Zip, zipcy.
Sag ihm, siebzehn drei kann er nehmen, Mercedes und tschüss.
siedemnaście trzysta? Diesel, ja?
Äh, nee, da siebzehn zwei, siebzehn drei kann er nehmen.
Zipcy siedemnaście trzysta tamten.
A nie tam.
Äh,
Ile powiedział ten? A diesel was kostet?
achtzehn.
achtzehn. sto pięćdziesiąt, osiemnaście tysięcy. Tak to jest, jak się przebiera w wozach. Dobra, idę, bo tu szkoda czasu mojego. Idę dalej. Mój czas jest bardzo cenny, życie ucieka. Ależ nam, proszę Państwa, dzisiaj zeszło. Jest piętnasta dziesięć. Zobaczcie, grudzień. Rano był szronik. Ale szronik był tak do godziny dziewiątej trzydzieści. Świeżaki, widzę, przyjechały. All Space for Motion R C. A niestety. Poszukam dla kogoś czarnego. Wiem, że nie jest czarny, ale musiałem zobaczyć, potwierdzić, rzucić okiem. Tak nam dzisiaj zeszło. Było plus pięć stopni. Oksy są, rękawiczek żadnych. Niebo wzorowe się zrobiło już od jakiegoś czasu. Tak sobie łazimy w tom i z powrotem, ogarniając wszystko, żeby było... Gdzież ten widzu? A idzie. G L B zakupił skubany dwudziesty drugi rok, pierwszy w pakiecie A M G. A ja dzwonię do majstra z Wrocławia, który nam się znowu po raz piętnasty dzisiaj zgubił. Jest mistrzem zagubienia. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie carVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.
Zachęcam Państwa do, do sprawdzania swoich samochodów przed zakupem.
Kupić używane samochód, samochody szczelnej w systemie Carvertical.
Jest kontrola samochodu w systemie Carvertical. Jedną osobę uratowało to przed zakupem prawdziwego nieszczęścia, że wiele osób uratowało to od zakupienia naprawdę mocnego nieszczęścia.
Podpowiem Wam z uprzejmości mojej wrodzonej, to, że szwagier powie Ci, że bryka jest fajna na oględzinach, to nie znaczy, że tak naprawdę.